Witajcie w podróży przez historię jednego z najbardziej kultowych trunków świata – wódki. Czy kiedykolwiek, wznosząc toast, zastanawialiście się, skąd tak naprawdę pochodzi ten klarowny napój? Polska i Rosja od wieków toczą spór o to, kto pierwszy stworzył wódkę. To nie tylko kwestia alkoholu, to opowieść o alchemii, handlu, tradycji i narodowej dumy. Czy to Polacy w średniowiecznych aptekach, czy Rosjanie w carskich tawernach pierwsi odkryli małą wodę? Dziś zabierzemy Was w fascynującą podróż przez stulecia, pełne smaku, rywalizacji i zaskakujących faktów. Gotowi na historyczną zagadkę? Wznosimy kieliszek i zaczynamy. Na zdrowie! Nazwa wódka pochodzi od słowiańskiego słowa woda. To pieszczotliwe określenie mała woda oddaje klarowność i czystość trunku, który stał się symbolem Słowian. Ale kiedy zaczęła się ta historia? Destylacja dotarła do Europy Wschodniej już w ósmym dziewiątym wieku, gdy alchemicy i mnisi eksperymentowali z winem i zbożami, tworząc aqua vitae, wodę życia. W Polsce pierwsza wzmianka o wódce pojawia się w tysiąc czterysta piątym roku w dokumentach sądowych z Sandomierza. Nie była to jednak wódka, jaką znamy. To były medykamenty, kosmetyki, a nawet środki dezynfekujące. W tym samym czasie, w tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku, genueńscy ambasadorowie przywieźli aqua vitae do Moskwy, gdzie książę Dymitr Donskoj spróbował tego cudu. Rosjanie nazywali to warenoe wino, gotowanym winem. Czy to już wódka? Nie do końca. Oba kraje dopiero zaczynały destylować zboża, a prawdziwa wódka rodziła się powoli w cieniu średniowiecznych laboratoriów. Co ciekawe, wódka w tamtych czasach była luksusem. Kosztowała więcej niż wino i była dostępna głównie dla elit. Jak więc stała się trunkiem ludu? Przenieśmy się najpierw do Polski. W Polsce wódka zaczęła swoją podróż w średniowieczu, ale prawdziwy przełom przyszedł w piętnastym wieku. W tysiąc czterysta piątym roku wódka oznaczała eliksiry medyczne, ale już w tysiąc czterysta pięćdziesiątym roku zaczęto produkować gorzałkę. Od słowa gorzeć, bo paliła w gardle jak ogień. Szlachta i mieszczanie pokochali ten trunek. W tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku aptekarz Stefan Falimierz pisał, że wódka to nie tylko lek, ale i afrodyzjak, który rozpala miłość i płodność. Brzmi jak przepis na imprezę. W szesnastym wieku gorzałka stała się codziennością. Destylowano ją z żyta, pszenicy, a nawet ziemniaków, które dotarły do Polski później. Jakub Kazimierz Haur w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku spisał dokładne receptury, wódka była już sztuką.
Polacy szli o krok dalej, eksportowali ją do Śląska przed tysiąc pięćset pięćdziesiątym rokiem, a destylarnie w Gdańsku i Poznaniu stały się potęgą. W siedemnastym wieku polska wódka zdobyła Europę, szczególnie smakowe warianty jak wódka z kminkiem czy miodem. Dlaczego Polska była liderem? Bo miała żyzne ziemie, idealne do uprawy zbóż i innowacyjnych gorzelników. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku we Lwowie powstała pierwsza przemysłowa destylarnia. To oni wprowadzili klarowną wódkę, którą znamy dziś. Po drugiej wojnie światowej produkcja przeszła w ręce państwa, ale po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku marki jak Chopin czy Belvedere odzyskały światową sławę. Polska twierdzi, to my nazwaliśmy wódkę i daliśmy jej smak. Ale co na to Rosja? Przenosimy się do Rosji, gdzie wódka to więcej niż napój, to instytucja. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku genueńscy kupcy przywieźli Aqua Vitae na dwór Dymitra Donskoja, ale prawdziwy przełom przyszedł w tysiąc czterysta siedemdziesiątym czwartym roku, gdy Iwan trzeci wprowadził monopol państwowy na alkohol. To był pierwszy taki system na świecie. Państwo kontrolowało produkcję i sprzedaż, zarabiając krocie. W tysiąc pięćset piątym roku Rosjanie eksportowali destylaty do Szwecji, nazywając je płonącym winem. W szesnastym wieku pojawiły się kabaki, rządowe tawerny, gdzie wódka lała się strumieniami. W tysiąc czterysta trzydziestym roku mnich Izydor w klasztorze pod Moskwą destylował zboża, co Rosjanie uznają za początek wódki. Do osiemnastego wieku wódka miała mniej alkoholu, około dwudziestu do trzydziestu procent, i nazywano ją chlebowym winem. Oficjalnie termin wódka pojawił się w tysiąc siedemset pięćdziesiątym pierwszym roku w dekrecie carycy Elżbiety. W dziewiętnastym wieku wódka stała się maszynką do zarabiania. Do czterdziestu procent budżetu carstwa pochodziło z jej sprzedaży. Po zniesieniu monopolu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku prywatni producenci jak Smirnow zrewolucjonizowali rynek. Rosja podkreśla, to my zrobiliśmy z wódki globalny fenomen. Z masową produkcją i tradycją picia na carskich ucztach. Ale czy to wystarczy, by wygrać spór? Teraz czas na kulminację. Wojnę wódki. Spór o to, kto wymyślił wódkę, rozgorzał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, gdy Polska i Rosja zaczęły wymieniać historyczne argumenty. No, Polska. Mamy dokument z tysiąc czterysta piątego roku i smakowe innowacje. Rosja Aqua Vitae w tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym i monopol Iwana trzeciego.
W dwa tysiące szóstym roku Polska chciała wpisać wódkę na listę UNESCO jako swoje dziedzictwo. Rosja ostro zaprotestowała. UNESCO odmówiło rozstrzygnięcia, a w dwa tysiące trzynastym roku osiągnięto kompromis. Wódka to wspólne dziedzictwo Słowian, ale spór trwa w kulturze. Polacy chwalą się czystością i smakami, Rosjanie skalą produkcji i tradycją. To jak spór o pierogi, każdy ma swoją wersję. Wódka stała się symbolem narodowej dumy, a kieliszek w ręku to pretekst do opowieści o historii. Czy naprawdę trzeba wybrać zwycięzcę? Kto wymyślił wódkę? Odpowiedź nie jest prosta. Polska dała nazwę i innowacje, Rosja skalę i tradycję. To jak dwie strony tego samego kieliszka, obie równie ważne. Wódka to nie tylko trunek, to historia alchemii, handlu i kultury Słowian. Następnym razem, gdy wzniesiesz toast, pomyśl o średniowiecznych mnichach, polskich gorzelnikach i rosyjskich carach. A ty, co myślisz? Polska czy Rosja? Daj znać w komentarzu. Jeśli podobała ci się ta podróż, subskrybuj kanał po więcej historii, które smakują jak dobra wódka, czysto i z charakterem. Na zdrowie.